Masz tu szpryc i wersów, każdy z nich zaboli. Najchętniej, ruro, widziałbym cię w ciuchach z czarnej folii. Chuj z tobą i z twoją żałosną bratką. Wiem, że za pieniądze przespałbyś się z własną matką. Mam żal do Boga, że takie ścierwo żyje. Nie bez powodu chodzisz z tym pochlastanym ryjem. Miej tą świadomość, że moja czarna lista zaczyna się, ty kurwo, od twojego nazwiska. Los takich jak ty z reguły bywa krótki. Powinieneś pod uwagę wziąć karierę prostytutki. Kurwo zasrańcu, wiesz, co się mówi w mieście? Słyszałem, że znów wyjebałeś swojego koleżkę. Masz to we krwi, wiem, że się nie zmienisz. Nie zasługujesz, łajzo, by chodzić po tej ziemi. Ty farmazonie kłamiesz, nawet gdy mówisz dzień dobry. Weź te pieniądze i wsadź je sobie w obręb. Ja jestem guru, nie jestem już tak ślepy. Ty prowadzasz się z pedałem, który bije swe kobiety. Zostaniesz sam jak śmieć bez swoich pseudokumpli. Jeszcze się spotkamy, wyrównamy rachunki. Frajerskie zagrywki wciąż idą z tobą w parze. Nie marnuj czasu, rozejrzyj się za cmentarzem. Pierdolę ciebie i te twoje szantaże. To moje wersy, co podlegają karze. Obrażę cię nie raz, bo na to zasługujesz. Ty kurwo farmazonie robiony miękkim chujem. Frajer to frajer, więc zostaniesz frajerem.